Czasy Marksa, Engelsa i Lenina dzieli wiele lat od teraźniejszości, ale ich podstawowa wizja przyszłych stadiów społecznych i niektóre z ich naukowych przewidywań mogą być podtrzymane. Klasycy nie mieli jednak konkretnego doświadczenia w praktyce socjalizmu ani wiedzy na temat reform systemu socjalistycznego w dekadach następujących po II wojnie światowej. Dlatego niektóre z ich wniosków na temat etapów rozwoju socjalizmu muszą zostać ponownie przeanalizowane w celu dalszego wzbogacenia i rozwoju naukowej teorii socjalizmu. Uważam, że oficjalna chińska teoria dotycząca pierwotnego stadium socjalizmu, oparta wyłącznie na siłach wytwórczych i poziomie życia, jest tylko pojedynczą perspektywą analityczną i ma znaczące rozbieżności z obecnymi warunkami rozwoju gospodarczego Chin. Dlatego konieczne jest, zgodnie z duchem metodologii Marksa, przyjęcie zmiany produktywności jako pośredniego, ale ostatecznego kryterium i przyjęcie zmiany w stosunkach produkcji jako bezpośredniego kryterium dla klasyfikacji stadiów socjalizmu. Oznacza to, że musimy przeanalizować podstawowe, pośrednie i zaawansowane stadia zgodnie ze zmianami jakościowymi w systemach praw własności, dystrybucji i regulacji. Biorąc pod uwagę różne sytuacje narodowe i złożoną kombinację sił wytwórczych i stosunków produkcji wyrażonych w systemie gospodarczym kraju na różnych stadiach rozwoju, wykorzystanie zmian w siłach wytwórczych jako pośredniego lub ostatecznego kryterium oznaczałoby przede wszystkim podsumowanie historii, dlatego zmiany w produktywności nie będą tutaj omawiane. Poniżej znajduje się szczegółowy opis roli stosunków produkcji w określaniu stadiów rozwoju socjalistycznego. Po pierwsze, rozważamy jakościową zmianę własności na różnych stadiach rozwoju. Publiczna własność środków produkcji jest wspólną cechą całego okresu rozwoju socjalistycznego, ale w różnym stopniu dojrzałości i doskonałości. Opierając się na teoretycznych przemyśleniach Marksa i wnioskach z praktyki krajów socjalistycznych, własność środków produkcji w krajach socjalistycznych przejdzie trzy zmiany, od własności wielorakiej, publiczno-prywatnej, z własnością publiczną jako podstawą, do systemu różnych form własności publicznej i wreszcie do struktury pojedynczej własności całego społeczeństwa. Zmiany te odpowiadają odpowiednio podstawowemu, pośredniemu i zaawansowanemu stadium socjalizmu. W socjalizmie demokratycznym własność prywatna zajmuje dominującą pozycję, jest to jego zasadnicza różnica w stosunku do socjalizmu naukowego. Po drugie, rozważamy zmiany w systemie dystrybucji na różnych stadiach rozwoju socjalizmu. Forma dystrybucji będzie się zmieniać wraz ze zmianą własności środków produkcji. Pierwszemu stadium rozwoju, charakteryzującemu się wielopodmiotową własnością, odpowiada forma wielopodmiotowej dystrybucji, w której główną rolę odgrywa dystrybucja oparta na pracy. Kiedy własność przechodzi do drugiego stadium, charakteryzującego się wieloma formami własności publicznej, dystrybucja charakteryzuje się wieloma formami dystrybucji według pracy.
Wreszcie, gdy własność ewoluuje do pojedynczej własności całego społeczeństwa, forma dystrybucji pojawia się jako pojedyncza, jednopoziomowa dystrybucja według pracy. Stosunkowo niski poziom sił wytwórczych i wynikające z tego istnienie wielu składników ekonomicznych w socjalizmie w stadium podstawowym sprawiają, że oprócz różnych form dystrybucji według pracy konieczne jest wprowadzenie innych uzupełniających form dystrybucji według wyników operacyjnych, kapitału i wartości pracy. Ta struktura dystrybucji, wraz z wyżej wspomnianą strukturą własności, trybem i mechanizmem operacyjnym działalności gospodarczej, tworzą podstawową treść stosunków produkcji w pierwotnym stadium socjalizmu. Na koniec podsumowujemy zmianę mechanizmów operacyjnych działań społeczno-gospodarczych w różnych stadiach. Mechanizmy te jeszcze bardziej wzmacniają rolę stosunków produkcji w ustalaniu stadiów rozwoju społecznego. Biorąc pod uwagę pluralistyczną własność, która charakteryzuje podstawowe stadium socjalizmu, trybem działalności społecznej i gospodarczej musi być gospodarka rynkowa pod kierunkiem nowego rodzaju planowania, z mechanizmem operacyjnym opartym na dostosowaniu rynku i kierowanym przez państwo. Jednak już w stadium pośrednim, ze względu na poważne zmiany w produktywności i strukturze własności, system gospodarczy jest co prawda jeszcze systemem, w którym nadal istnieją relacje towarowe, ale rola mechanizmu rynkowego zostaje tu znacznie osłabiona, a rola planowanej regulacji staje się i będzie coraz bardziej wzmacniana. Jeśli chodzi o zaawansowany etap, to w ramach jednolitej struktury własności całego społeczeństwa będzie istniała jedna planowana regulacja. Gospodarka towarowa tutaj już nie istnieje, a poza zagranicznymi stosunkami gospodarczymi socjalizm wejdzie w typowe stadium doskonałości przewidziane przez Marksa. Nasz opis pośrednich i zaawansowanych etapów socjalizmu nie może być obecnie bardzo szczegółowy, ale ich socjalistyczna natura musi być silniejsza niż w stadium podstawowym, z mniejszą ilością niesocjalistycznego materiału. Niektóre zmiany w stadium pośrednim przejawiają się w następujących trzech aspektach. Po pierwsze, w systemie praw własności, własność publiczna jest bardziej dojrzała i praktykowane są różne formy tej własności. Po drugie, w systemie dystrybucji, dystrybucja według pracy jest bardziej adekwatna, w różnych formach. Po trzecie, system regulacji gospodarki planowej jest tu bardziej kompletny. A wdrażany jest taki system planowania produkcji, który jest w coraz większym stopniu zarządzany przez celowość planowania. Na takiej bazie ekonomicznej nadbudowa charakteryzuje się stosunkowo odpowiednim systemem demokratycznym. Dyktatura istnieje tylko w sensie obrony przed obcą agresją, a państwo nie obumiera tylko dlatego, że nadal jest potrzebne, aby zachować prawa, takie jak na przykład podział według pracy. Zgodnie z przewidywaniami twórców marksizmu niektóre częściowo jakościowe zmiany w zaawansowanym stadium socjalizmu przejawiają się w następujących trzech aspektach. Po pierwsze, w systemie praw własności, publiczna własność środków produkcji jest w pełni dojrzała, a jednolita własność publiczna jest praktykowana w całym społeczeństwie. Po drugie, w systemie dystrybucji, dystrybucja według pracy jest odpowiednia, praktykowana jest ujednolicona dystrybucja według pracy.
Po trzecie, w systemie regulacji. Gospodarka planowa jest kompletna i istnieje czysta gospodarka planowania produktów. Na tej bazie ekonomicznej nadbudowa charakteryzuje się już jako w pełni demokratyczny system.
Wszystkim ludom bratania.